Król Salomon w wybudowanej przez siebie świątyni stanął przed ołtarzem, wzniósł ręce i przemawiał do Pana Boga w imieniu całego ludu. I mówił do niego: nie ma takiego Boga jak Ty ani w niebie, ani na ziemi. I postawił pytanie, w którym była duża doza takiego niedowierzania, że Bóg, który jest nie do ogarnięcia, będzie również mieszkał w tej świątyni w sposób rozumiany przez Izraelitów. To pytanie, czy Ty, Panie, będziesz mieszkał w tej świątyni? My po wcieleniu Pana Jezusa, to znaczy po tym momencie, kiedy Pan Jezus stał się człowiekiem, my wiemy dokładnie, że ta starotestamentalna obietnica Boga zrealizowała się jeszcze bardziej, niż to sobie mógł wyobrazić król Salomon. Oto Bóg pozostał z nami aż do skończenia świata. Oto Bóg stał się człowiekiem, zjednoczył swoją boską naturę z naturą ludzką. Podniósł ludzką naturę do godności dziecka Bożego. Zamieszkał w świątyni, w tabernakulum, gdzie jest przechowywany Najświętszy Sakrament. Dlatego wydaje się, że nasza wiara katolicka najbardziej odpowiedziała na przesłanie Starego Testamentu. I dlatego cieszymy się eucharystyczną obecnością Boga pośród nas.